Witaj, w tym krótkim wideo pokażę Ci, jak szybko i łatwo można stworzyć własny zestaw słownictwa do nauki. Jesteśmy teraz na stronie głównej. Aby stworzyć własny zestaw słownictwa, klikamy w zakładkę Stwórz fiszki. Jesteśmy już na stronie, która służy do tworzenia zestawów. Tworzenie zestawów zaczynamy od podania tytułu. Załóżmy, że chciałbym nauczyć się nazw zwierząt po angielsku. Wpisuję więc tytuł Zwierzęta po angielsku. Odznaczam kategorię język angielski, ponieważ będę uczył się angielskiego. Zjeżdżam niżej i widzę dwie kolumny. Kolumnę pytanie i kolumnę odpowiedź. W kolumnie pytanie będę wpisywał słówka, których chcę się nauczyć po polsku, a w kolumnie odpowiedzi tłumaczenia tych słówek po angielsku. Odznaczam wobec tego język, tutaj będzie język polski w tej kolumnie, język angielski w kolumnie odpowiedzi. No teraz już pozostaje tylko wpisanie słówek, których chcę się uczyć. Na przykład chciałbym się nauczyć słowa pies. W pytaniu wpisuję pies, w odpowiedzi wpisuję tłumaczenie tego słowa po angielsku. W pytaniu, jak mamy już psa, to dajmy też kota, więc wpisuję słowo kot. Dodajmy jeszcze może łososia. OK. I tłumaczenie w polu odpowiedź. Dodajmy może jeszcze łabędzia. Jest jeszcze jedna bardzo fajna opcja, której być może nie znasz. Chodzi o możliwość dodawania przykładowych zdań. Przyspiesza to zdecydowanie naukę i żeby dodać przykładowe zdanie, klikamy w cudzysłów, który znajduje się pod każdą fiszką i następnie wpisujemy zdanie, w którym jest użyte to słowo, którego chcemy się nauczyć. Na przykład pies szczeka. Zapisujemy ten przykład i dodajemy tutaj angielskie tłumaczenie tego zdania. Dodajmy jeszcze dla wprawy może zdanie z łososiem. Na przykład łosoś to jedna z najsmaczniejszych ryb. Zapiszmy i znowu dajmy odpowiedź, która będzie tłumaczeniem tego zdania. Tak zupełnie dla wprawy to jeszcze może dodajmy o łabędziu. Jezioro Łabędzie to jeden z bardziej znanych baletów. I angielskie tłumaczenie oczywiście. Zachęcam do dodawania właśnie takich zdań przykładowych, ponieważ dzięki temu uczysz się od razu kontekstu, w którym dane słowo jest użyte i dzięki temu nauka jest dużo, dużo skuteczniejsza i jeszcze bardziej efektywna. Także Warto na pewno tworzyć, szczególnie że lektor potem te zdania będzie czytał. To, co jest ważne, to ja tutaj już skończyłem tworzyć zestaw. On ma 4 fiszki. Ciebie zachęcam, żebyś tworzył zestawy, które zawierają około 20-25 słówek i żebyś dodawał, tak jak ja dodawałem, przykłady. Przykłady dodaje się bardzo prosto przez kliknięcie w cudzysłów. Po skończeniu, po stworzeniu już, po wpisaniu wszystkich słówek, których chcieliśmy się nauczyć, klikamy w gotowe, stwórz zestaw i system przenosi nas już na stronę zestawów. Tak? I ponieważ jestem użytkownikiem premium, posiadam konto premium, system dodał od razu automatycznie dźwięki do słówek, których chce się uczyć. Do słówek, ale też do zdań. Zobaczmy, jaka jest jakość tych nagrań.
A dog.
A dog is barking.
O, bardzo dobra.
A salmon.
Salmon is one of the most tasty fishes.
Rzeczywiście jakość dźwięku jest bardzo dobra. Te nagrania lektorskie są świetne. I to jest jedna opcja właśnie przy stworzeniu zestawu. A drugą opcją jest jeszcze możliwość ściągnięcia, fajną opcją, możliwość ściągnięcia tego zestawu jako MP3 i potem uczenie się na przykład na spacerze czy czekając do szkoły.
Zestaw zwierzęta po angielsku z serwisu fiszkoteka.pl.
Tak to brzmi.
Pies.
Pies szczeka.
A dog.
A dog is barking.
I tak można właśnie słuchać sobie czekając na autobus, czy ćwicząc tych angielskich słówek, które stworzyliśmy w danym zestawie, a także w każdym zestawie, który jest dostępny na Fiszkotece. Zachęcam wobec tego do tworzenia własnych zestawów, do korzystania z Fiszkoteki i w tym filmiku to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę.